O, nowa afera Popka? Jeszcze nie słyszałem do końca. Kutasem w psa i się masturbował? Co za pojeb, kurwa mać. Kurwa jebana, gdzie z psem takie rzeczy, ty? Pomyliłem mu się ten. Pomyliły mu się psy, nie, nie te psy chciał jebać. <laughs> Kurwa, myślałem, że złoty, no. Jest persistent payer. Czyli mamy super bonus, tak? Uwaga, mamy bonus za piętnaście ka. Ja bym się wkurwił, ja bym się wkurwił, jak taki bym kupił. Zobaczymy, co będziemy odpalali za dziesięć lat.
Witam serdecznie wszystkich widzów z nowego studia. Jak wiecie, z poprzedniego streama postanowiłem jako pierwszy skolonizować nową planetę, ale coś mi się jeszcze jebie z internetem, więc zamówiłem już technika, który powinien być za jakieś trzy lata świetlne. Jak wiecie, nie muszę być już fizycznie w studiu, dlatego widzicie tylko hologram nowego fotela. Na początek wyczujemy parę slotów, zaczniemy od Space Miners może.
Book of Mystery Pyramids, co to jest? To ten pięćdziesiąt pięć tysięcy X, gdzie nie wiadomo w jaki sposób to może wejść. Ja pierdolę, co to jest? Złote tornado? Co jest kurwa trzy i pół? Za co? I znowu nie czaję, o co tu biega. siedem już jest. Ej kurwa, co się dzieje na tym slocie? Ty, o dobra, teraz zaczynam wierzyć, że to jest kurwa może zapłacić. Ty, tutaj w ogóle nie ma znaczenia, co to za symbol. To jest seria slotów, gdzie nie mam pojęcia, co się stało, a zapłaciło. Ja sobie kupiłem bonusa za tysiąc! Kurwa! <laughs> Na stawce dziewięć złotych. Tu jest pięćdziesiąt pięć tysięcy X, to jest... To Gali mówi przy porodzie, dzięki za dziewiąty miesiąc.
Compliments, enjoy this wonderful ice and good luck with my lovely colleague to the studio bonus. Bye bye. Hello, Super World Studio, it's here and I give you welcome. My name is...
To cię dzi... Co to za struś?
Of course, the world can welcome or your reason here.
Czemu wyglądasz kurwa jak struś albo jak kurczak? Golden Kappa Train mamy! Co jest? Skąd on się wziął? Wykrzyknik sub, lećcie! I będziecie mieli Golden Kappa! Nie wykrzyknik sub. Macie linka pod wykrzyknik sub. I będzie Golden Kappa. Widzowie, chyba dostaniecie Golden Kappę. Mam nadzieję, życzę wam tego. Ósmy poziom. Believe it! Pierwszy raz na trzeźwo! Dzięki Center, dziękuję ci, wielkie serduszko dla ciebie. Co jest? <laughs> Jezu, kurwa!
Wow! Believe it! sto subów dalej leci od Syntera. Ja myślałem, że zacięła się ta muzyczka. On znowu wjeżdża z stoma subami. Dziękuję, wielkie serduszko dla ciebie. Dziękuję serdecznie. trzy, dwa, jeden, zero. Jest Golden Kappa! Jest Golden Kappa! Bawcie się dobrze przez dwadzieścia cztery godziny. Elegancki, błyszczący. Świeci się kurwa jak jajko u Chickena. Biały jest lepszy.
Szanowni Państwo, przerywamy program, żeby nadać komunikat specjalny. Znany celebryta Galineos wypowiedział słowa, które nie spodobały się czarnoskórej społeczności w wielu zakątkach świata. Postanowiono więc, że najlepszym sposobem na zemstę będą zamieszki oraz kradzieże w pobliskich sklepach. Nic bowiem nie ma większego sensu niż zajebanie telewizora, kiedy ktoś obraża twoją rasę. Ze studia w Barcelonie mówiła dla Państwa Justyna Ruchankę.
Dobra. Jestem taki pewny, że to wejdzie, że patrz to. No kurwa, no przecież to jest zawsze ten sam, to jest zawsze to samo. Dzieci wszyscy widzowie się kręcą. A, Fame leci. Na Fame'ie siedzą, na losowanku. I Stanowski, no tak. Zaraz dobędziemy takie saldo, że też będziemy oddzielnym powodem do siedzenia tutaj. Spokojnie.
To się kurwa chyba zdziwisz.
Kurwa mać. Ostatni. No nie żartuj sobie, kuźwa mać. Dobra, jeden gruby muszę odjebać widzowie teraz. Wybaczcie mi to. Chyba sobie żartujesz. Trzy razy z rzędu kurwa w dupę. Nie jest kurwa dobrze, bo po dziesięciu minutach połowa poszła już się jebać. Ja pierdolę! Kurwa! Przecież to był prawie pewniak, piąty raz! Nie bierzcie z tego przykładu. Nie bierzcie przykładu z tego. Ja pierdolę. Jak można tak wyjebać kogoś w dupę? Ja pierdolę. Co to kurwa jest? Sześć razy z rzędu gorszy bonus. Na pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Weź sobie kurwa rzuć w domu monetą. Nie ma takiej możliwości. Nie wierzę, ale zemszczę się kiedyś na tym Folsomie. Naprawdę zemszczę się na tym gównie. Ale mnie wkurwia Twitch, powiem wam troszeczkę. Pod względem takim, że powinien usunąć tutaj około sześć tysięcy followersów. Kiedyś jak napisałem, to szybko zareagowali, a teraz widać, że tam jest jakaś wyjebka w biurze. A pójdziecie za mną na Kika? Nie pójdziecie ze mną na Kika przecież. Ale tam można już eskalować bardziej na Kiku, nie? Już nie mówię o N-wordach, C-wordach i tak dalej, ale można całkowicie uwolnić się z kagańca, tak jakby.
Wypierdalaj mi śmieciu czarnuchu jebany c***u zajebany jebać ci starego w jelito. Dostałem kontrakt na dwie bańki p***le pierdolony, rozumiesz to?
dwa dwieście pięćdziesiąt i to ma teraz zebrać to, czy nie? Ale wygrałem to, czy nie? <laughs> Kurwa, bo jest, dobra, wygrana.
Weszło. Coś w tym slocie jest jednak. Już jest lepiej niż ostatnio. Definitywnie. Nic się nie wydarzyło, a tu piątka spada na stawce dwadzieścia pięć złotych. Piątka? Kurwa, nie mogłeś dziesięć złotych mniej? Kod trzeba rozdawać, a to na dycha nie liźnięta. Co to? <laughs> To jest kurwa będzie funkcja z Mario. Jak z Mario będzie. Ale zajebiste! You win czterdzieści trzy, a ja myślałem, że, że tyle ile uzbieram. A nie, tam gdzie najwięcej się zapełni. No ale to logiczne, że najmniej się zapełni. Extra balls? O, extra balls. Ty, ile tych extra ballsów? Ale jak tu chcesz zapełnić jackpota? Pre- przepraszam bardzo. Nie no, czuję się załadowany w bambuko. Dobra, fajnie było, pobawiliśmy się tutaj w sumie.
Siedzimy tu, piwko pijemy, no.
Rozdaliśmy P S C.
Gadamy.
Bardzo przyjemnie mi było tutaj
Cały czas gadamy.
bliżej poznać tego slota.
O niczym.
Dlaczego w hashtagach masz Fame M M A? No, może nie mogę powiedzieć.
Rozpara, masz mi tu ściągnąć Galineosa ze Szwajcarii i chuj mnie to obchodzi.
Nie łykajcie widzowie jak pelikany. Piszę sobie tam Fame M M A, bo dyskutujemy sobie o tym temacie. Gdzie ja tam się nadam, człowieku? Ja już mam trzydzieści cztery lata. Wygląda jak coś innego ten, ten mikrofon? Dobra, niech se będzie, człowieku. Ja takiego czarnego nie mam, ja mam bialutkiego. osiem tysięcy X potencjał. Sprawdzimy temat. Twój stary po prawej. Dobra, sprawdzamy następny nowy Prime. O kurwa, to będzie lipa. Smakuje trochę gównem, ale jak sobie wyobrażę, że byłbym na pustyni i nie miał nic do picia, to bym wypił. Kurwa, wyleję go normalnie, człowieku. Tego Prime'a nie da się pić. Do zlewu pójdzie. Oddaj bezdomnemu. Powiem ci, że w Szwajcarii to jest problem, <laughs> którego nie tak łatwo rozwiązać. Znaleźć bezdomnego. W Hiszpanii, kurwa, to by zaraz od razu rzucił komuś jakiemuś, wiesz. A tutaj wszyscy w pracy.